Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym przeprowadzić z Wami krótki wywiad.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jesteście?
Jestem ośmiornicą.
Jestem ślimakiem.
Gdzie żyjecie?
Żyję w oceanach, w jaskiniach i na szczelinach dna mórz.
Żyję na lądzie i w wodzie.
Czym się żywicie?
Żywię się mięczakami, skorupiakami, rybami i innymi organizmami.
Żywię się roślinami i bezkręgowcami.
Czego się boicie?
Boję się większych drapieżników, na przykład rekinów.
Boję się słońca i ludzi.
Jakie macie znaczenie w przyrodzie?
Jestem źródłem pożywienia dla większych drapieżników, pomagam utrzymać równowagę w oceanie i tworzę dom dla innych.
Jest, jestem w łańcuchu pokarmowym.
Jakie macie znaczenie dla człowieka?
Jestem źródłem pożywienia dla człowieka, mam dużą inteligencję, więc pomagam naukowcom budować mózg.
Jestem pokarmem dla człowieka.
Jakie macie cechy charakterystyczne?
Mam osiem ramion, elastyczne ciało i dużą inteligencję.
Mam muszle, śluz i miękkie ciało.
Dziękuję Wam za ten wywiad. Wracajcie do swoich środowisk.
Do widzenia.
Do widzenia.